22 listopada Kościół wspomina świętą Cecylię, patronkę muzyków kościelnych. Z tej racji od niedzieli 20 listopada do soboty 26 listopada 2022 roku będą trwały w diecezji siedleckiej Dni Muzyki Kościelnej. W programie uroczyste nieszpory, koncerty, zjazd muzyków kościelnych, warsztaty gry liturgicznej oraz interpretacji śpiewu gregoriańskiego, wieczernia ku czci świętego Jozafata, a także recital organowy i rozstrzygnięcie konkursu kompozytorskiego. Wszystko to w Siedlcach i okolicznych parafiach. Szczegóły na plakatach i w sieci internetowej. Serdecznie zapraszamy do skorzystania z tej duchowej uczty, bo muzyka to czas wypełniony pięknem. Patronem wydarzenia jest samorząd województwa mazowieckiego.